Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wreszcie zajmiemy się Radą Ministrów. O Radę Ministrów zahaczyliśmy sobie już jakiś czas temu, kiedy omawialiśmy kompetencje premiera Rzeczpospolitej. A dzisiaj zajmiemy się kompetencjami Rady Ministrów, czym mieliśmy się zająć teoretycznie w zeszłym tygodniu, ale plany zmieniłem. Zresztą kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie. No więc tak, kompetencje Rady Ministrów lub też inaczej po prostu rządu, bo tak jest powszechnie mówione o Radzie Ministrów, czyli Rada Ministrów po prostu rząd, na którego czele stoi oczywiście premier Rzeczpospolitej, który tak samo jak cała jego Rada Ministrów jest wybierany w głosowaniu przez parlament. Wybierani są większością minimum połowa ustawowej liczby posłów plus jeden, czyli większość bezwzględna. Nie, że większość siedząca wówczas, tylko większość bezwzględna, czyli większość wszystkich miejsc w parlamencie. Tym jest, moi drodzy, większość bezwzględna. No i tak, do szczegółowych kompetencji naszej Rady Ministrów lub ministrantów należą zapewnianie wykonywania ustaw, czyli te ustawy, które są przegłosowane na posiedzeniach parlamentu, po tym jak posłowie się ze sobą pokłócą z mównicy, przegłosują wreszcie coś, to leci to potem do Senatu. Zresztą tłumaczyłem to w odcinku o procesie legislacyjnym w Polsce, no ale tak z grubsza to leci to z Sejmu do Senatu i z Senatu trafia to na biurko prezydenta. I prezydent jak to podpisze, to wówczas rząd zapewnia wykonanie tej ustawy. Potem mamy wydawanie rozporządzeń, czyli jakby takich aktów prawnych co do ustaw. Koordynacja i kontrola administracji rządowej. Czym jest w ogóle administracja rządowa? Administracja rządowa to są wszelkiego rodzaju budynki, na których widnieje godło państwa polskiego. Zazwyczaj to są szkoły państwowe, czyli publiczne, urzędy miasta, wojewódzkie, gminy, powiatu. Czyli wszystko, co należy, co jest kontrolowane przez lokalnych, jest kontrolowane jeszcze przez rząd, czyli jakby władza lokalna lub też samorządowa, żeby było bardziej profesjonalnie, jest jakby przedłużeniem kontroli rządu nad tym. Bo wiadomo, że rząd nie jest w stanie wszystkiego doskonale sam sprawdzać, bo jakby ta liczba 115 ministrów miała się zajmować każdym poszczególnym miejscem i patrzeć, czego brakuje tam, to by im było ciężko cokolwiek zrobić. A tak to mamy wójtów, burmistrzów, prezydentów miast, starostów, którzy są jakby przedłużeniem władzy na danym terenie. Czyli mamy już to. Teraz ochrona interesów Skarbu Państwa. Skarb Państwa przede wszystkim, co to jest? Skarb Państwa to na przykład będziemy mieli Orlen i inne wszelkiego rodzaju spółki, w których państwo posiada większość. Bo na przykład Orlen czy PZU to są tak zwane, czy TVP to są tak zwane spółki akcyjne, gdzie możesz sobie kupić akcje i mieć częściowy jakby wpływ na to i zyskiwać z tego pieniążki, ale i tak większość z tych akcji należy do państwa, przez co państwo cały czas ma nad tym władzę. Bo ogólnie państwo musi kontrolować takie rzeczy jak paliwo, czy energia, czy wodociągi, bo jakby to zostało wszystko oddane w ręce prywatne, to wówczas ceny mocno się mogły od siebie różnić, a tak to państwo ustala jakieś normy i kontroluje to w miarę. No i tak, budżet państwa. Mniej więcej końcówką każdego roku Sejm uchwala budżet na następny rok. Lub zazwyczaj zaczynają od ustawy okołobudżetowej, która nie jest formalnym budżetem. Ale jak już przy budżecie jesteśmy, to warto zaznaczyć, że jeżeli Sejm nie złoży, że jeżeli rząd nie złoży ustawy budżetowej, to prezydent może rząd rozwiązać. A wraz z rozwiązaniem rządu, bo jak rząd nie wyda jakby uchwały ustawy budżetowej i Sejm tego nie przegłosuje, to wówczas prezydent w swoich kompetencjach ma możliwość rozwiązania parlamentu. Dlatego każdy się boi, jak przychodzi. I niestety za każdym razem, kiedy przychodzi do głosowania nad budżetem, dług robi się coraz wyższy, czyli coraz bardziej Polska jest zadłużana. Podczas ostatniego konstruowania budżetu to nawet się dosyć sporo rąbnęli. Była różnica olbrzymia w deficycie pomiędzy ustawą okołobudżetową a definitywną ustawą budżetową. No i tak, bezpieczeństwo, czyli wszelkiego rodzaju utrzymywanie na przykład policji, straży pożarnej, pogotowia, czyli to, co zapewnia mieszkańcom bezpieczeństwo, jak również Służba Ochrony Państwa. Polityka zagraniczna. Rząd jest uprawniony do tego, żeby działać na rzecz polityki zagranicznej. Zazwyczaj polityką zagraniczną zajmuje się albo prezydent, albo premier, albo zazwyczaj zajmuje się tym minister spraw zagranicznych. Bo Polska posiada swoich ambasadorów i konsulów w każdym kraju, z którymi utrzymujemy stosunki dyplomatyczne. Czyli oni są przedłużeniem władzy polskiej za granicą i oni tam kontrolują, a przynajmniej jakby starają się jako tako. A rząd może uprawiać politykę zagraniczną, czyli na przykład poprosić zagraniczne kraje o pożyczki i etc. Na przykład Wołodymyr Zełenski jako głowa państwa ukraińskiego jest uprawniony do tego, żeby na przykład jeździć i poszukiwać do kolejnych pieniążków na prowadzenie wojny. Znaczy się, tak, zgadzam, tak, nie pomyliłem się. Polityka wewnętrzna. Od polityki wewnętrznej również mamy rząd oraz specjalnie do tego ministra. Ministra spraw wewnętrznych i administracji, pana Marcina Kierwińskiego. Obrona narodowa, czyli najważniejsze. Żeby polskie państwo istniało, musi się mieć czym bronić. Czyli potrzebujemy wojska, armii. W sensie niby jesteśmy w NATO i niby jest ten artykuł 5 Paktu Północnoatlantyckiego, że inne kraje są zobowiązane do pomocy, tylko że no jak się spojrzy z punktu historycznego na te wszystkie sojusze, jakie Polska miała, to zazwyczaj się to nie kończyło tak, że spieszono nam z pomocą. No i ostatnie, organizacja pracy rządu. Czyli organizują swoją pracę. No i teraz pomówimy sobie na temat, co wchodzi w skład Rady Ministrów. Nie będziemy się tutaj zagłębiać w poszczególne ministerstwa, bo ich jest aż 115. W sensie łącznie. Bo nagram na ten temat osobny film, gdzie wyjaśnię pokrótce każde ministerstwo. Bo nie ma sensu robić 115 osobnych filmów na każde z ministerstw. Bo za wiele to one się od siebie nie różnią i kompetencje mają mniej więcej te same, bo bazują na tym samym, czyli na konstytucji artykule 149. No i tak. No i taką ciekawostkę Wam zdradzę, że rząd jest zdolny do na przykład wprowadzenia, jak to generał Jaruzelski powiedział w 1981 13 grudnia, Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny. Czyli rząd jest zdolny do wprowadzenia stanu wojennego i wszelkiego innego stanu wyjątkowego. No i cóż, mam nadzieję, że jako tako udało mi się Wam przybliżyć naszą polską Radę Ministrów czy Ministrantów, mniejsza o to. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć, pa.